W Chorzowie otwarto nowy parking Bike and Ride pod estakadą na prawie 100 rowerów. Mieszkańcy mogą na własnym rowerze podjechać na specjalny parking i przesiąść się do komunikacji publicznej w centrum przesiadkowym. Parking jest zadaszony i zamykany. Oprócz tego znajduje się tu stacja naprawcza dla rowerów.
Jest to element dużego unijnego projektu, który realizujemy już od kilku dobrych lat. Projekt nazywa się Budowa Centrum Przesiadkowego wraz z infrastrukturą towarzyszącą. Ta infrastruktura towarzysząca to przede wszystkim infrastruktura związana z rowerami. Wypożyczalnia rowerów miejskich Kajteros. To też jest element tego projektu. To oczywiście centrum przesiadkowe, które mamy tutaj z przodu na rynku, również bardzo zostało dobrze przyjęte, a także ten właśnie parking rowerowy, parking na 98, czyli prawie 100 rowerów, parking zmonitorowany i to wszystko jest zintegrowane. Można to przyjechać rowerem prywatnym, zostawić, można tutaj przyjechać rowerem miejskim, go tu zostawić, przejść na centrum przesiadkowe tutaj po drugiej stronie ulicy.
Ktoś z dzielnicy, która nie jest połączona na przykład tramwajem, mógł sobie bezpiecznie przyjechać, zostawić rower, pojechać do szkoły, pracy, wrócić i powrót własnym rowerem. Taka jest idea tego parkingu. To jest taka kostka czy tych pucli, układanki, o czym pan prezydent mówił, tego dużego projektu.
Nowej inwestycji towarzyszy także budowa ścieżek rowerowych, a tych przybywa w kilku punktach miasta.
Z każdym rokiem przybywa nam ścieżek. Tu pan prezydent wspomniał o dwóch, które są aktualnie budowane. To jest wzdłuż ulicy Maciejkowickiej, Michałkowickiej, czyli już się połączymy z Siemianowicami po nowej drodze. To jest prawie 3 km nowej ścieżki. Będzie to gotowe do września, października. Ciąg pieszo-rowerowy z nowym oświetleniem i będą jeszcze budowane ścieżki do parków wzdłuż ulicy Kościuszki jako odnoga przez ulicę Lwowską, Wzgórze Redena bezpośrednio będą łączyły się ze ścieżkami, które już są, które funkcjonują w parku.
Całość projektu budowy centrum przesiadkowego z infrastrukturą towarzyszącą w Chorzowie, której elementem jest właśnie nowo otwarty parking Bike and Ride oraz powstające ścieżki rowerowe, pochłonął blisko 41 milionów złotych, z czego większą część udało się otrzymać w ramach dofinansowania Unii Europejskiej.